Cześć, witajcie z tej strony Marcinek, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Gramy sobie oczywiście w dodatek, dodatkowa zawartość, tak, Resident Evil siedem Biohazard. A tutaj dał nam taką możliwość. Jesteśmy tutaj tym Chrisem, Chrisem Redfieldem, tak, który tutaj mm, musi stawić czoła, złapać Lukasa, najlepiej go nie zabijając. Takie przed nami tutaj wymagania, no takie wymagania mamy ze strony tutaj naszych jakby przełożonych. No dobra, ja sobie jeszcze chyba odpalę czat. Zobaczymy, co tutaj dalej się urodzi. A jak pamiętacie, pod koniec odcinka poprzedniego udało mi się zebrać tutaj noktowizor, tak? Mamy też amunicję tutaj tę, tę specjalną do tych takich stworów, który, no, których nie da się zwyczajną amunicją zabić. A co ciekawe, tam jeszcze pisali chyba, że jest możliwość, gdy strzelimy tą amunicją dodatkową, tą specjalną, no to wtedy on jak gdyby jest podatny na przyjmowanie właśnie chyba tych zwykłej, tej zwykłej amunicji. Nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, ale chyba tak na tej zasadzie to działa. No dobra, także E, widzicie, no tutaj już chciałem zawracać, kombinować gdzie indziej, ale jednak musiałem tutaj wejść, e, jakoś omijać ich i dojść do tej amunicji, wziąć sobie ten, e, no ten noktowizor. E, no dobra, więc tutaj będę próbował przejść dalej. A nie wiem, czy będę musiał, ja zapowiadałem, że pójdziemy sobie tędy. E, też nie zapisywałem, mm, ponieważ e, no nie chciałem wyłączać komputera, nie, a nic raczej by się tutaj nie wydarzyło takiego złego. E, tym bardziej, że tutaj zaraz e, już wracałem jak gdyby do gry. E, dobra, tutaj mamy jakieś przejście. Zobaczymy. E, hej, hej. Kionasz. Dobra, granat zapalający. Nie wiem, czy tam warto schodzić. Tam mamy jakieś przejście, ale czekajcie. E, ucieknij z obszaru magazynowego. Znajdź trzech zaginionych żołnierzy. No nie wiem, czy tutaj trzeba wchodzić, słuchajcie. Jak się zabije. No nie wiem.
W Neumbrę kiedyś? Nie wiem, co to za gra. Może zagram, ale... E, kurde, czy ryzykować? No zaryzykuję. Skoczmy sobie. I zobaczymy, co tutaj się nam pokaże. Nie wiem, gdzie już jestem totalnie. Czekajcie, ale moja broń. Czy ja mam te pociski tutaj specjalne teraz? Że tak powiem, na widelcu. Tutaj mamy jakieś jakieś dźwignie. Jesteśmy teraz w tym noktowizorze oczywiście, bo tutaj jest na zielono, tak bym nic raczej tutaj nie, nie widział. No dobra, tylko że tutaj to poszło do góry, ale czemu to... No dobra, trzeba szukać dalej, bo tutaj chyba się nic nam nie otworzy. Zobaczmy, no skoczyłem do tej dziury, to teraz muszę już... Tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, no ale chyba... Dobra, tutaj mamy windę, tak? Aha, brak zasilania, cholera. Trochę się wpierdzieliłem. Może niepotrzebnie. Brak zasilania. Nie wiem, ja gram w takie gry, które lubię. Nie robię tutaj nic na siłę, nie? Że ktoś, wiesz, że kilka osób chce, to to dla mnie nie jest argument, nie? Ja gram w takie, które mi tam pasują. Kurczę, ale teraz się tutaj tak władowałem. Nie ma zasilania, czyli tutaj jakby nie ma... Nie mam możliwości, cholera. Ucieknij. No jak tutaj ktoś wpada, to chyba jest możliwość wyjścia. Dobrze, że tutaj nie, nie mam zapi- zapisu w tym miejscu. No mogłem może zawrócić, no bo tutaj... Tutaj nie wiem teraz... Ale czekajcie, może trzeba zrobić odpowiednią kombinację, co? Teraz mi się tutaj coś roz...
E, tutaj chyba trzeba zrobić kombinację jakąś dodatkową. Nie. Teraz w ogóle się tutaj jakby to spieprzyło wszystko. E, hmm, hmm, hmm. Kurwa, co to jest? Co to? Co mnie? Co jest? A tu są jakieś... To te pająki mnie tutaj atakowały wcześniej. To one były. Tam jak jeszcze nie miałem tych, tego noktowizora. E, tam w innym miejscu jak byłem, to one mi tutaj powodowały, że... Kurde. Nie gadajcie, że mi... Kurde, przebiły ten... O, teraz jest zasilanie. Teraz mi się udało. Kurde, ale... No bo teraz straciliśmy przez nie... Wow! Noktowizor, kurde! Chodź po mnie szybciej. Uciekamy stąd.
Great. More incoming.
Dobra, no tak miało być zapewne. Tylko że straciłem noktowizor. Chyba pękł mi. Tak mi się wydaje. No dobra, idziemy dalej. Dobra, ja doszedłem do windy. Aha, to, aha, to jest ta winda tutaj. Amunicja. Chociaż w sumie już nie wiem, gdzie ja jestem dokładnie. Aha, no tutaj byliśmy. A jak włączyć tę amunicję? Jak użyć? Aha. Mamy w tym. Dobra, w broni krótkiej była ta amunicja. Amunicja do strzelby, czyli ja zgaduję, że tutaj strzelbę też trzeba mieć. Wypadałoby gdzieś w końcu znaleźć, ale na razie... O kurde, co to jest? Karabina jakieś automatyczne? Widzicie to, co ja? Musimy iść na kucaka. Eee... Nie no, chyba dobrze poszedłem, ale... Jakie cwane. No Lukas naprawdę się wysilił.
Dobra. Dobra, teraz już chyba wyjdę. Już nie wiem dokładnie, gdzie jestem, ale powinno się teraz udać. Taką mam nadzieję. No zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Kurde, już naprawdę. Aha, tutaj teraz z tej strony jesteśmy. No tak. No tak myślałem, że gdzieś jesteśmy tutaj po tej stronie. Co mamy karabiny przy wyjściu chyba są. Nie było ich wcześniej. Ale czekajcie, wejdę sobie jeszcze. No nie, tutaj już raczej nic nie, nie zbadam. I tak miałem, tak miałem wchodzić, tylko że teraz będą te karabiny cholerne. Tak mieliśmy tutaj iść. Hmm. Tylko czy ja teraz tutaj... Słuchajcie, gdzie ja teraz mam iść? Hmm, musimy się stąd wydostać, bo wtedy tutaj było wejście. Teraz jak pójdę tu... Sterownia zasilania. Nie no, muszę iść w lewo, na, na bank, tylko że tutaj będą te karabiny. No dobra, na razie idę. Tylko żeby nie zaczęły strzelać, cholera, trochę się stresuję. O kurde. Może granat? O! Udało się rozwalić granatem. No bo mówię, no tutaj było chyba te wyjście, nie? No, wszystko się zgadza, tylko że ja tędy chyba szedłem. Właśnie nie pamiętam. Jak ja tutaj... Nie, możliwe, że tak, tutaj. No. A jakbym zawrócił, to jakbym poszedł, to i tak byśmy... No, moglibyśmy tamtędy też iść, ale... No, były dwie drogi. Dobra, tak myślałem, że tutaj nic się takiego nie stanie, no ale... Dobra. Wejdźmy stąd w końcu. Tu nie wejdę, nie mam takich rzeczy. Ucieknij z obszaru magazynowego. Eee, Czy ten noktowizor mi się zrobił? Chyba mi się zrobił, nie? Tam mnie te robaki, to dlatego... To tutaj te robaki mnie atakowały cholerne. Tak mocno. A ja nie widziałem wtedy, co to jest. No i teraz co? Powinno nam się tutaj... Dobra, uciekliśmy. E, zapiszmy sobie ten etap rozgrywki. No i co? I mamy noktowizor. Mamy trochę tej amunicji chyba. Tutaj nic jeszcze tym nie zrobię, więc chyba trzeba będzie się tam udać. Aha, tego możemy już zabić. Gagatka, nie? E, możemy go zabić, ale ja bym wolał może pójść sobie tędy na razie. Zobaczyć jak... Zobaczę, czy mam ten noktowizor. Yy. O, jest jednak. No ta szybka się odnawia, no bo to... Kurde. Co to było? Czy co, ja sobie wezmę karabin dla bezpieczeństwa. No nie wiem właśnie, czy to... A może to ta płyta parzyła wtedy? <laughs> No Lukas tutaj naprawdę się nagłówkował trochę. Tu mamy jakiś laser. A, bo te płyty parzą. No. Ja nie zauważyłem. No teraz widać, bo jak mamy noktowizor, no to jest tutaj lepsze oświetlenie i w ogóle lepiej widać. Tu mamy te lasery. No nie, no noktowizor był koniecznie potrzebny. No zobaczymy, co tutaj jest w ogóle. Hmm, nic tutaj nie mogę, nie da się wyważyć. Nie mam... Może... Nie, no to jest bez sensu. Nie mam za bardzo przedmiotów jeszcze, żeby tutaj coś e, zdziałać. Dobra, idźmy sobie. To sobie, to są te tak zwane linki, ja na to mówię. Dobra, zobaczymy, tu też są linki. Wiecie co, ja sobie je wolę wysadzić, bo to nigdy nie wiadomo, może będziemy zaraz uciekać przed czymś. Aż tak dużo nas, nas nie kosztuje tej amunicji. I tak mam mało teraz w sumie. A dobra. Idziemy sobie na spokojnie. Mamy kolejną jakąś windę. Eee, to jest chyba jedyne takie wyjście z, na razie, bo tutaj musimy coś znaleźć, no bo tutaj... No był tam obszar magazynowy. A nie, tutaj czekajcie chyba. Czy to jest to? Nie. No czy to się te pomieszczenia jakoś łączą? Tam musimy tego potwora zabić, tam ko-, niedaleko celi. Eee, skąd wracaliśmy do celi tego kolegi, nie? Naszego, który był przetrzymywany. Eee, zamknięte z drugiej strony, aha.
To jest, a może to jest tutaj plac odpraw. Hmm. Ale mamy tutaj wózek i może, chyba trzeba go wykorzystać do tego, żeby popchnąć i rozwalić. No właśnie, tak też myślałem od razu. Ja pierdzielę, co to jest? Dobra. Dobra, ja sobie wolę... E, czy to są te zwykłe? dziewięć na dziewięć, no dobra. Tutaj musimy iść tędy. Dobra, zobaczymy co dalej. Tylko żeby tutaj mi Lukas zaraz nie wyskoczył. Słuchajcie. Aha, kurde, zrobiłem błąd, bo tutaj trzeba tym rozwalić. Czy ja... No, tutaj musimy kolejną drogę sobie rozwalić. Tym też możemy. Bo to tak trzeba poustawiać, żeby... No dobra. A na razie ten się nie przyda, więc sobie zmieńmy położenie. Ty, bo się spocisz jeszcze. <laughs> Dobra, ale tutaj wybijemy sobie bez problemu pewnie. O kurde. One są chyba bez łap, bez rąk, nie? Mi się wydaje te, te potwory cholerne. Ale co mi to dało? Właściwie to nic, tylko doszliśmy do... Uwolniliśmy tego potwora, jak gdyby. Ale mamy jeszcze tutaj kolejne do zbadania. Przyszliśmy tędy. Mamy tutaj jeszcze to, nie? Dobra. Eee, ale jak tutaj to zrobić? Aha. Musimy zagracić sobie. Tylko właśnie, jak ja później przejdę. Chyba już nie będzie odwrotu, zobaczcie. No, chyba tak, no bo tutaj na bok nie, nie pójdzie. Jakby, jakby tutaj te tory były, właśnie specjalnie tak zrobili. Teraz nie będziemy mogli się cofnąć, cholera. E, no ale twórcy, no pewnie będzie jakaś możliwość, e, pewnie tam wyjdziemy jakoś, nie? Tam widzę jakieś drzwi są. Ale widzicie, jakby tutaj były te tory, to ja bym sobie to popchnął tu, później na bok, żeby sobie wyjścia nie zagracić, a tutaj... Ale chociaż z drugiej strony Lukas nie przyjdzie. Będziemy skupieni na jednej stronie, będziemy tam uzbrojeni, patrzeć tylko co jest przed nami. Dobra.
Tylko że właśnie tutaj... Ale tu mamy jakieś... I to musi być otwarte, bo to, to byłoby, byłoby to niemożliwe, gdy już innej drogi nie mieliśmy. Dobra, zobaczymy co teraz. Gdzie jest ten cholerny Lukas? Ja jestem ciekaw, czy tutaj... No jest jeszcze dużo rzeczy, których nie otworzyliśmy. Nie wiem, czy będę miał okazję. Nie, nie wiem, co z tym panelem sterowania tam na, na środku tego jakby tej kopalni. Tam przy tym zapisie głównym. Jakby przy tym głównym, nie wiem jak to nazwać, placu. A jeszcze tego tam są jakieś drzwi. Nie wiem, czy tutaj to będzie się jakoś łączyło tam, gdzie tego, gdzie znaleźliśmy kluczyk do, te, do celi naszego żołnierza, naszego kolegi. No tam jest właśnie ten do zabicia, mamy już amunicję. No zobaczymy. Na razie tutaj no, wszystkiego nie będę naraz próbował. Musimy po kolei, powoli tutaj sobie na spokojnie kontynuować i będziemy pewnie się dowiadywać o kolejnych ciekawych rzeczach. No ale mówię, no to gdzieś tam wam mówię po prostu co, co mi się udało, gdzie, gdzie co jeszcze jest, nie? Dobra, tu mamy te drzwi. Się na pewno nic nie uda zrobić. Amunicja. O, lek tutaj. No to jest tak, jak mieliśmy w głównej fabule apteczki, nie? To działa na takiej samej zasadzie, tylko mamy strzykawki właśnie z... Aha, i tu nie wejdziemy. Trzeba, trzeba coś tutaj rozwikłać pewnie. O, znowu, pamiętacie? Klucz klauna. Z tym tortem urodzinowym, nie? Ale czekajcie. Kurde, nie zdążyłem strzelić. Cholera. Cwaniaczek. <laughs> No trochę mnie zranił, więc zaskoczył mnie trochę. Eee, to są te same. Dobra, damy sobie jedną aplikację, zaaplikujemy. A przydałoby się zapisać i zakończyć odcineczek w sumie. Teraz planuję sobie robić takie krótsze, żeby trochę raz, żeby się odróżniały. Odróżnić główne odcinki od pobocznych kwestii, a dwa, że no lepiej wam się ogląda krótsze i ja też y, krócej to robię. Mam czas, żeby się jakoś zregenerować. Mniej kosztuje mnie to sił y, podczas upalnych dni. No i można więcej sobie danego dnia zrobić, nie? Chociaż ja wolę z reguły ostatnio robić dwa, góra trzy gameplaye po czterdzieści pięćdziesiąt minut. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Aha, kurde. Teraz już nie mam tej amunicji cholernej. Widzicie? Już nie mam tej amunicji. I co ja teraz zrobię?
Kluczyk, kluczyk, kurde, nie atakuj mnie. Chyba muszę się, ale co ja teraz z tym... Tam były jeszcze jakieś te drzwi dodatkowe, nie? Obok. Dobra, tutaj chyba muszę otworzyć, właśnie. Tak też myślałem, no ale tamten mi przeszkadzał i mógł mnie zranić, gdybym tutaj szybko nie... O, znowu mamy... Widzicie, że mamy jakieś zasilanie. Kurde, ile tutaj jest tych. Dobra, to ja sobie bez tego noktowizora bym w ogóle nie widział tych pułapek. Dobra, ja tutaj nie mam na tyle amunicji, ale te byśmy musieli sobie jakoś... Yy, a rzućmy granat. Zobaczymy. O, za jednym zamachem granatem granat tutaj nam wszystkie, że tak powiem, zniszczył. Czy ja przejdę pod tym? Dobra. Eee, zostawmy na razie tutaj te pułapki. Zobaczymy, co dalej.
Hey, you okay?
Ja pierdzielę.
Hang on. I'm coming.
Masakra jakaś. Dobra, ciąg dalszy nastąpi już na kolejnym, na kolejnym odcineczku. Będziemy sobie kontynuować. No już coś się tutaj dzieje. Na razie poznajemy kolejne pomieszczenia. No i zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. No ciekawi mnie jeszcze, czy będziemy, co tam jest taki jakby, nie wiem, ołtarz, coś taki, ta główna takie, takie sterowanie, czy będziemy jeszcze mieli okazję to otworzyć. Czy wrócimy tam, zobaczymy tutaj, tutaj prawdopodobnie znajdziemy tych naszych e, graczy, tych mm, naszego e, tego żołnierza kolegów. Ale zobaczymy, no Lukas pewnie tutaj jeszcze nas nieraz zaskoczy, nie będzie to wcale takie łatwe. No jestem ciekaw, co tam, czy jeszcze wrócę do tamtego gościa. No na razie i tak nie mam tej amunicji, ale zobaczymy. Tam były jeszcze jakieś drzwi. Może wyjdziemy zaraz tymi drzwiami, bo tutaj naprawdę można się pogubić. No dobra, także zapraszam na kolejne odcinki, kolejna dawka gameplayu już niedługo. Także trzymajcie się. No i hej!